Witam w kolejnym odcinku z Movie Star Planet, a mianowicie to w odcinku czwartym. O, już <laughs> jest. O, dobra, zasiedziałam się tutaj, ale nieważne. Dobra. Pierwsze co zrobimy, to odnowimy status. Okej. Mamy już odnowiony status. Wejdziemy do ubierz się. Może ktoś gra. Okej. Chyba nikogo nie ma, nie gramy. Klikniemy do czatu. O, widzę tu dużo Movie Star. Czy widzisz to w naszych oczach? Zmierzamy donikąd, żyjemy tak jakby... No, głupia. Głupi, znaczy głupi opis. O. Nic z niego nie rozumiem kompletnie. Jej, mam chłopaka i będę mieć na jeden miesiąc, a potem na rok. No i co się chwalisz? Świetnie. I tak ja jestem najpiękniejsza. Okej. To dzisiaj mam nadzieję, że sobie pośpiewamy tak jak zawsze. <laughs> Tak, będziemy śpiewać. Tak, będziemy śpiewać. Mam tę moc i piosenka drewnianych lalek. No to ja sobie włączę, wy pewnie nie będziecie tego słyszeć, ale podgłoszę. Okej. Okej. Dobra.
W oczach gór biały śnieg i stopą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królową jestem ja. Posępny wiatr na strunach w sercu gra. Choć opieram się, to się na nic da. Nikt nie wie, nikt radzaj, nikt uczuć, od teraz tak masz żyć, bez snów nie da cię. Lecz świat już wie, moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam moc, mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi. Wszystkim wbrew, ten jest stać duży gniew. Silny ciach chłodem. Na, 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 na. To wielkie, swój ogrom traci w mig. Ach, co ściskał gardło, na zawsze wreszcie znikł. A czy miał dość, by wejść na szczyt, odmienić los i wyjść za krat jak wolny ptak. O tak! Moc, mam tę moc, mój jest wiatr, okiełznam śnieg. Moc, mam tę moc i zamiast łez jest śnieg. Wreszcie ja zostawię ślad, co tam burzy gniew. <clears throat> Mojej władzy lodem spada dziś na świat, a duszę moją w mrocznych stratku górze niesie wiatr. Myśl powietrze tnie jak kryształowy miecz. Nie zrobię kroku w tył, nie spojrzę nigdy wstecz. Mam moc, mam tę moc, znowu obudzę się. Mam tę moc, mam tę moc, już nie ma tamtej mnie. Oto ja, w słońcu dnia. Tam burzy gniew.
Od lat coś o pięciach chłodu mnie pcha. Już w kinach. Hihi. Okej. Dobra. No to możemy śpiewać drugą piosenkę. Tylko wyjdę z czatu. No, kurde. No myślę, że mam miejsce jeszcze, no. Nie. Oh my god. Dobra, nieważne. Piosenka drewnianych lalek. <laughs> Okej, o nie tu. Okej, no to będziemy zaraz śpiewać. Super. Przygotujmy się, bo to już niedługo. Okej, to raz, dwa, trzy, start. Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, im ruszani dla uciech malutkich. Tak tańczymy i śpiewamy, jak nam grają inni. I choć dzieci dobrze znamy, nie jesteśmy już dziecinni. Gdzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nic nie wzruszy. Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest? La, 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 la. La, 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 la.
Życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich. Wszystko z drewna, więc drewniane życie. Niepewna w życiu dola twa, a piosenkę, którą tu słyszycie, dziś dane duszy marionetki łka. Gdzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nie wzruszy. Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest? Mówią, znają czułości. Ludzie mówią, lalki nie kochają. Są drewniane, nie znają miłości. Mówią ludzie, czy rację mają? Więc tak, zaśpiewałam już piosenkę, dzięki za wysłuchanie muła. Ale nieważne. Poczekajcie. Troszeczkę z... Poczekajcie. A. Ciekawe, czy to jest to samo, bo ja nie wiem. No, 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 no. Dobra. Leczka z saskiej porcelany. Tekstowo. Okej. Może to nie to, ale... A. Tekst piosenki. O, tutaj. Dobra, moja fajna.
A to nie. <laughs> Dobra, ja takich piosenek nie śpiewam. Ale sobie tu. La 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 la. La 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 la. <laughs> La. La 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 la. No dobra, to chyba kończę ten odcinek, bo już 13 minut jest. A ja mam limit do 15, więc kończymy odcinek. Papatki, buziaczki, pozdrawiam moich wszystkich <laughs> znajomych, bo dzisiaj zapomniałam. No to tak, tyle. Pozdrawiam.